Witam serdecznie w dzisiejszym wideoszkoleniu. Chciałbym pokazać Państwu dodatkową funkcję w najnowszej wersji programu Sezam dwa zero Professional. W prawym górnym rogu upewniamy się, że wersja naszego programu to dwa zero osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt jeden lub nowsza. Wspomniana funkcja opóźnia komunikat o zmiennej prowizji do momentu wprowadzenia całej kwoty przelewu. Otóż, jeżeli chcemy wprowadzić przelew na kwotę na przykład dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a progową kwotę mamy ustawioną dwieście złotych, to podczas wpisywania dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć wyskoczy nam ostrzeżenie o zmienionej prowizji. Aby to zmienić, klikamy OK, zamykamy okno przelewu. Z górnego menu wybieramy System, następnie Konfiguracja i przechodzimy do zakładki Ustawienia. Tutaj zaznaczamy pole Wyświetlenie ostrzeżeń dotyczących kwoty przy wyjściu z pola edycyjnego. Dajemy Zapisz. Teraz, gdy otworzymy okno przelewu i wprowadzimy kwotę przelewu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, to ostrzeżenie wyskoczy dopiero gdy wyjdziemy z pola edycyjnego. To tyle w tym wideoszkoleniu. Do usłyszenia.